Wygląda na to, że do świąt Bożego Narodzenia został nam już tylko równy miesiąc, a to oznacza, że pora najwyższa zastanowić się nad prezentami dla naszych najbliższych i wiem, jak ta informacja działa na Was uspokajająco. Ale nic się nie bójcie, jestem tutaj z Wami i z pewnością pomogę Wam w wyborze doskonałego prezentu zarówno dla Waszych najbliższych, jak i dla tych osób, które wypada obdarować. A teraz pozwólcie, że przyjrzymy się kilku ciekawym propozycjom prezentów do kwoty 100 zł. Zostańcie ze mną.
I'm the Holiday Armadillo!
A zaczniemy od sportowej opaski na ramię, no bo w końcu przychodzi ten moment, kiedy każdy z nas będzie znowu popadać w tę znamienną myśl, czyli nowy rok, nowy ja.
A komu to potrzebne?
A komu to potrzebne? Właśnie.
A dlaczego?
Dlaczego?
A zatem jeżeli ktoś z Waszych bliskich zarzeka się, że już od nowego roku będzie dbać o swoją kulturę fizyczną i że wjeżdża dieta dukana, kapuściana, koczkodana, to przede wszystkim powiedzcie mu, że najważniejszy jest ruch i wtedy obdarujcie go taką oto opaską sportową. Opaska na ramię marki Spigen może być nieocenionym kompanem w trakcie treningu. W produkcji użyto oddychające materiały przepuszczające pot dla lepszego komfortu podczas wysiłku. Opaska ma regulowany pasek i posiada dodatkowo specjalną kieszonkę na klucze. W Spigen Velo z łatwością skorzystasz z ekranu dotykowego, odbierzesz telefon czy włączysz ulubioną piosenkę. W ten nadchodzący zimowy czas wielu z nas zwykło wyjeżdżać na narty albo na przykład na egzotyczne wakacje i tam korzystać z nieocenionego towarzysza podróży, jakim jest kijek do selfie, który sprawdza się zwłaszcza w tych najbardziej obleganych miejscach. Małych rozmiarów selfie stick marki Baseus to niezwykle mobilne urządzenie, które warto zabrać w każdą podróż. Obudowa została wykonana z wysokiej jakości poliwęglanu i ABS, teleskop zaś zbudowany jest ze stali nierdzewnej w celu zapewnienia jak największej wytrzymałości oraz wygody użytkowania. W uchwycie znajduje się wbudowany przekaźnik Bluetooth oraz wymienna bateria, która pozwala na zrobienie około 10 tysięcy zdjęć. Po sparowaniu urządzeń za pomocą funkcji Bluetooth wystarczy nacisnąć guzik na rączce i wykonać zdjęcie. Szeroki rozstaw uchwytu od 60 do 85 mm sprawia, że selfie stick jest kompatybilny z większością telefonów dostępnych na rynku, posiadającymi łączność Bluetooth oraz system operacyjny iOS lub Android.
Jeśli wozicie na tylnej kanapie auta swoją pociechę i nie chcecie kalać jej klimatyzacją, albo kiedy na tejże tylnej kanapie zasiada wasza ukochana teściowa, która cierpi na klimakterium i na uderzenia gorąca, to poproście świętego Mikołaja właśnie o taki przenośny samochodowy wentylator. Producent Baseus po niewątpliwym sukcesie, jakim było wypuszczenie na rynek wiatraczków biurowych, postanowił stworzyć udogodnienie dla pasażerów samochodów. Wiatraczek montujemy na ramieniu zagłówka i w każdej chwili można go odczepić bez potrzeby zdejmowania całego uchwytu, ponieważ jest on połączony na silny magnes. To wszystko sprawia, że korzystanie z zestawu jest niezwykle wygodne. W pakiecie mamy dwa tryby dostosowywania siły wiatru: lekki lub mocny podmuch, który ustawimy sobie wedle uznania. Na jednym ładowaniu wiatraczek działa przez około godzinę. Jeżeli wśród Waszych bliskich jest ktoś, kto często pracuje zdalnie i korzysta z wideokonferencji, to z pewnością doceni ten prezent, dzięki któremu będzie mieć pewność, że jest odpowiednio wykadrowany i że niekoniecznie musi mieć na sobie spodnie. Uchwyt marki Baseus zapewnia wygodę i komfort. Sprawdzi się świetnie na biurku, stole, łóżku lub szafce nocnej. Oglądanie filmów czy choćby prowadzenie długich wideorozmów za pomocą telefonu nie będzie już tak męczące. Dzięki obrotowi telefonu o 360 stopni w poziomie oraz 180 stopni w pionie, a także regulacji samych szczęk, otrzymujemy możliwość regulacji pozwalającej na dobranie optymalnego kąta. Uchwyt montowany jest do blatu za pomocą klipsu zaciskowego. W celu ochrony mebli oraz zapewnienia stabilności w miejscu klamry zainstalowane zostały dwie silikonowe podkładki. Uchwyt zapewnia pełen dostęp do portów oraz głośników. Jeżeli nie studiowaliście specjalizacji Cable Management, to z pewnością takie widoki są dla Was codziennością. Pomijam już fakt, że zawsze jest problem ze znalezieniem właściwej końcówki kabla, dlatego jeżeli znacie kogoś, kto cierpi katusze z tym związane, to mam już dla Was fantastyczny pomysł, czym go obdarować. Przewód od Baseusa oferuje wiele możliwości, stosując formułę typu 3 w 1. Dzięki temu z łatwością naładujemy 3 urządzenia naraz bądź prześlemy dane z komputera na swoje urządzenie. Solidne wykonanie z nylonowego oplotu oraz aluminiowe końcówki utwierdzają w przekonaniu, że jest to jakościowy produkt odporny na wszelkie przetarcia lub zagięcia. Kabel wspiera szybkie ładowanie protokołów Power Delivery, Quick Charge i Huawei Supercharge oraz posiada diody LED sygnalizujące standardowe lub szybkie ładowanie. Moc kabla umożliwia nawet ładowanie laptopa.
Czajnik elektryczny to nieoceniony kompan, zwłaszcza w trakcie tych poranków, kiedy nie mamy na nic czasu. A poza tym jest to przedmiot, którym specjalnym sentymentem darzą szczególnie studenci.
Otwieramy czajnik, bierzemy parówkę. Mamy tu jedną, drugą.
Czajnik elektryczny marki Viomi wywodzącej się od Xiaomi to produkt wykonany z wysokiej jakości stali nierdzewnej, legitymujący się mocą 1800 W, który usprawni i urozmaici Twoją codzienność, jednocześnie prezentując nowoczesny wygląd. Jego duża pojemność umożliwi zagotowanie nawet 1,5 litra wody. Czajnik posiada ochronę, która uniemożliwia włączenie go bez wody oraz zabezpiecza przed przepięciem, a obudowa, z którego jest wykonany, nie nagrzewa się, chroniąc przed oparzeniem. Podstawa czajnika z antypoślizgowymi gumkami utrzymuje go w miejscu, wszystko to gwarantuje w pełni bezpieczne użytkowanie.
Jeśli macie wśród swoich bliskich kogoś, komu żal wydać pieniądze na porządny uchwyt samochodowy i musi na co dzień korzystać z takich rozwiązań,
Weź klips biurowy i zaczep o kratkę powietrzną w aucie. W jedną część klipsu zamocuj gumkę, następnie załóż telefon.
to zróbcie mu przyjemność i podarujcie ten oto uchwyt samochodowy od Spigena, któremu nie straszne nawet największe wstrząsy.
Uchwyt samochodowy marki Spigen został wykonany z wysokiej jakości materiałów, zaś jego projekt inspirowany jest opływową sylwetką sportowych aut. Na spodzie znajdziemy mocną żelową przyssawkę, dzięki której całość będzie stabilnie przylegać do deski rozdzielczej. Swoje urządzenie zamontujesz dosłownie jednym ruchem. Uchwyt Spigen umożliwia ułożenie urządzenia pod dwoma kątami, zapewniając pełny komfort użytkowania.
Jeżeli ktoś z Waszych bliskich ma taką niesympatyczną manierę korzystania z telefonu w trakcie jazdy i w dodatku jest głuchy na wszystkie Wasze argumenty, to sprawcie mu tę małą przyjemność i kupcie mu taki oto transmitter FM z wbudowaną funkcją Bluetooth. Dzięki temu zapewnicie mu bezpieczeństwo oraz wszystkim osobom w jego otoczeniu.
Solarny transmiter oraz odtwarzacz umożliwia bezprzewodową transmisję dźwięku z urządzeń wyposażonych w Bluetooth, takich jak smartfon czy tablet, z kart pamięci TF, z pendrive'ów USB-A czy z urządzeń z interfejsem AUX, do np. starszego radia samochodowego nie posiadającego takiej funkcji za pomocą fal radiowych FM. Wbudowana bateria o pojemności 700 mAh może być ładowana zarówno solarnie, jak i przewodowo za pomocą dołączonego kabla USB-A do USB-C. Ponadto wbudowany mikrofon sprawia, że transmiter może służyć także jako samochodowy zestaw głośno mówiący.
Wystarczy ustawić jego częstotliwość FM z identyczną częstotliwością radia w Twoim samochodzie i gotowe. Sam odtwarzacz magnetycznie przyłącza się do bazy, dlatego jeśli obawiasz się o pozostawienie akcesoriów w samochodzie, to bez problemu możesz zabrać go ze sobą.
Jeżeli podobał Ci się ten film, to koniecznie daj łapkę w górę i naciśnij przycisk subskrybuj, jeśli chcesz być na bieżąco z nowościami w sklepie Pancernik. I pamiętaj, nie udawaj, że to zrobiłeś, bo sprawdzę. No.